Jak co tydzień na melanżu, grubego na chacie. Łysy pali lolka.
Straż Miejska Khorinis, otwierać, przecież jest otwarte, debilu jebane. Czego? Jak to czego? Zakłócanie ciszy nocnej. No i stówka poszła się, że tak ładnie powiem, jebać.
No co tak stoicie? Browarem nie poczęstujecie? No.
Spokojnie, szkoda hajsu, wiedziałem, pozerzy, a nie gangsterzy. HWDP Straży Miejskiej, Maka i kolejne szekle, to znaczy stówki do kolekcji. Sylwek, dopisuj.
Proszę, termin płatności to 7 dni. Do widzenia.
Kebab. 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 W tym tygodniu pobiliście rekord wypisanych mandatów. Jestem niemalże dumny. Mam dla was prezent. Co to za prezent? Bon na tygodniowe wakacje na Archolos. Mam tylko jedną prośbę, nie rozrabiajcie tam. Spokojna twoja rozczochrana. Będę delikatny niczym gotowana pierś jagnięca.
Oho. Już 12:12.
Tak, tak, tak. Idźcie na kebaba. Statek odpływa jutro o 8 rano. Macie tutaj jeszcze premię w wysokości tostera rozświetlającego światło w kuchni. Niech was światło prowadzi i tak dalej. Z Bogiem, raczej z Jahwe. Co? Nic. A tak, zapomniałem. Jesteś Żydem.
Dobry Ahmed kebab dla pany, 2 średni i 1 hiper mega super duper rollo. Dzięki, Ahmed, najlepsze polskie kebaby tylko u ciebie. Om mom mom jak ty dobry zapiecze dwa razy.
Może by tak po secie na dobre trawienie.
Seta to by się Wiktorowi przydała, znów pewnie będzie kot brązowy, czyli śmiertelna sraka. Kuba, musisz przy jedzeniu.
Odezwał się. Kolejne vibrato wypuści.
I tak lepsze vibrato niż renówka. Ostatnio jak się Sylwek zjebałeś, to myślałem, że sąsiad odjeżdża, a moje vibrato przynajmniej nie śmierdzi. A teraz panowie wybaczą, ale się oddalę. Już idziesz? Tak, muszę kolację zjeść i coś na jutro przygotować. Przecież dopiero jadłeś. To był obiad. Kolację to ja se zjem, jak sobie trochę odpocznę. Chili con carne jest, kurczak w piwie jest, kurczak w coli jest, kanapeczki z szyneczką są, gulasz na kwasie chlebowym jest, dwa bochenki chleba są, kebab od Ahmeda jest, capriccio za domowej roboty jest, słoik kiszonych ogórków jest, makrojal jest, 3 paczki chipsów są, kubełek z KFC oraz ziółka od babuni na lepsze trawienie też są. Cześć Wiktor.
Gotowy na drogę?
Cześć chłopaki. Kuba, coś ty na siebie włożył? Oryginalny żydowski strój. Andrzej uważa, że jako Żyd nie wzbudzam publicznego zaufania, dlatego każe mi wpuszczać włosy i brodę w mundur. W sumie sam powiedz, zaufałbyś strażnikowi miejskiemu, który wygląda jak Żyd? Nie. No widzisz, ja też nie. Mniejsza z tym, gotowy już jesteś? Prawie. Tylko pomóżcie mi spakować prowiant na drogę. Czy ciebie Wiktor powaliło? Na Archolos płynie się ze 3 godziny.
Weźmy. Będzie na zagrychę, tylko ja już nie mam miejsca w plecaku.
A co tam masz?
Pamiętacie, jak ostatnio trafiliśmy na nielegalną bimbrownię? Były tam flaszki pełne, takie samotne, to troszkę pożyczyłem.
Ile?
HMMM. No ten tego. Bańkę 40.
40 litrów. Bogowie, to już przemyt. A jeszcze musimy do Kacpra wejść po teku ile. Dobra chłopcy, jeszcze tylko wskoczę w wyjściowy dresik i możemy iść. Dobra, chłopaki, wy zostańcie, ja pójdę. Kacper ostatnio nerwowy jakiś jest.
Cześć Kacper, ja po tequilę. A kurwa, a grubasie zajebany, przestań mi podkradać mój bimber i tequilę. A Kacper, to Jakuba, co? A tak, to przepraszam. Przepraszam jeszcze raz, twoja tequila już czeka. Ostatnio jeden grubas w mundurze i okularach przychodzi po nocy i podkrada mi bimber. Alkoholik jeden. Interesy to ciężka sprawa w tych czasach. Chyba nawet wiem, kogo masz na myśli. To pewnie Sylwek. Powiemy mu, żeby się tu w mundurze nie kręcił. Na nim możesz sporo zarobić.
A nie bój się przyjacielu, Sylwester Schwarzenegger przybywa na ratunek.
O wilku mowa. Sylwek, co ty za jasełka odwalasz? I gdzie jest Wiktor?
Usłyszałem strzały i pomyślałem, że potrzebujesz pomocy. A Wiktor poszedł się wyszczać.
Ech, takie sprawy jak zwykle z wami, debile. Sylwek, nie przychodź tu w mundurze, bo Kacper zrobi ci z dupy durszlak. Następnym razem przyjdź po cywilnemu, to sprzedam ci po taniości.
Spoko. Chodź Kuba, znajdźmy tego głąba, statek mamy za pół godziny.
Jebane komary. Chłopaki, mogę wam zadać dyskretne pytanie? Wal, wjedziemy do drive-thru, głodny jestem, a jedzenie się skończyło.
No tak, jakoby picie też zostały może z 2 litry.
Czy ty, Wiktor, zeżarłeś całe to żarcie, a ty, Sylwek, wypiłeś cały bimber i tequilę od Kacpra? Ja pierdolę, przechodzicie samych siebie, hehehe, w końcu urlop.
Może wjedziemy do marketu jakiegoś. Jeszcze bym się łychy napił. Mam już dość tego bimberu.
Brzydzę się wódką. Fuj.
Jak mi wytłumaczycie, jak chcecie wjechać statkiem do marketu i drive-thru, to rozważymy tę opcję. Czekajcie, kapitan statku idzie, pewnie już dopływamy.
Załoga. Pakować swoje tłuste dupski do portu. Dopłynęliśmy.
Patrzcie, chłopaki, jak się sztywniak wykosztował.
Przepraszam, zapraszam panów do recepcji.
Tak, mamy rezerwację na nazwisko Lord Andre.
Zgadza się. Pan Jakub, pan Wiktor oraz pan Sylwester. Rezerwacja all inclusive. Oto klucz do pokoju.
Chłopaki, tu jest jakby luksusowo.
Przyjaciele, przebierzmy się i spotkajmy się na dole.
Sylwek, ale żeś się odpindrzył, normalnie jak szczur na otwarcie kanału. A gdzie Kuba?
No jak się chce panny wyrywać, to trzeba wyglądać. A u Kuby odezwała się żydowska natura, kiedy zobaczył złoty kibel i złotą suszarkę do włosów. Teraz stara się odmontować to tałatajstwo ze ściany. Powiedział, że mamy iść bez niego, dołączy potem.
Kurde, żebyś znowu drogi nie pomylił. A gdzie to mamy dzisiaj balować?
Klub dyskotekowy Remiza, na Starym Mieście. Chodź za mną.
Czego tu, łachudro, w takim stroju na pewno nie wejdziesz. To klub dla elity, moi koledzy są w środku, umówiliśmy się tutaj. Oto oni, to ja już sobie pójdę.
Syrek, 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 syrek. O cześć Kuba, ale biwak. Wiktor, wołaj Sylwka, musimy się napić w trójkę. Jeszcze chwilę do końca piosenki, nie odpuszczę takiego melanżu.
Już, już. Zaraz do was wrócę, moje bąbelki.
Jako że to nasze pierwsze wspólne wakacje, chciałbym wznieść toast za naszą przyjaźń. Pytanie, co będziemy pić?
Wódeczkę moją ex, piwerko, bimberek, czy może pójdziemy na bogato i łychę?
Jestem za łychą, w takim razie łycha. Panowie, zdrowie.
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 Przyjaciele, jesteście moimi najlepszymi przyjaciółmi. Zawsze jesteście. Zawsze mogę się z wami napić. Zawsze mogę na was liczyć.
Wzruszyłem się. No daj pyska. Sylwek, chodź zagramy w fifę. To ja się pójdę wyszczać.
Straż miejska Archolos, stać.
O ty chuju złamany, nachlapałeś mi szczynami na buty. It's morphing time.
Kebab. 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 Opierdol mi petardę. Powiedz teraz, kto jest Sprite, a kto pragnienie. A coś ty za jeden, kto? Ja? Nie, twój stary. No jasne, że ty, a ty? Ja jestem wyczesany Czesław, jestem strażnikiem miejskim z Archolos.
No widzisz, ja też jestem strażnikiem miejskim, tyle że z Khorinis. Nazywam się Wiktor. To co tu robisz? Jestem tu na urlopie, a ten zjeb ochlapał mi buty szczynami. Zaraz, zaraz, za obnażanie się i publiczne oddawanie uryny należy się mandacik. Nie. Spokojnie, żartuję sobie. Coś mi się wydaje, że będę potrzebować twojej pomocy. Muszę złapać groźnego bandytę. Sorry, ale ja jestem na urlopie. Masz moc podobną do czarnego Gandalfa. Czarny Gandalf, a co to za jeden? Przywódca afroamerykańskiego gangu ballasów. Kradną białym i rozdają czarnym. Na dodatek ten zjeb handluje bronią. Nie mogę chuja dopaść, bo go ciężko znaleźć w nocy. To czemu nie spróbujesz w dzień? Jesteś geniuszem, ale nawet jeżeli go znajdę, to nie dam rady go sam pokonać. Jasne, ja spadam. Załatwię ci awans. HMMMM praca plus awans równe więcej kasy, a więcej kasy równe więcej kebabów. Wchodzę w to, to świetnie. Spotkajmy się jutro w południe przed ratuszem. Cześć wyczesany Czesławie, od wczoraj mnie to zastanawia. Czemu masz taki krzywy ryj? Jestem po nieudanej operacji plastycznej. Chciałem wyrywać dupeczki, jak łysy z Brazzers, ale lekarz to fachowiec z Polski, więc wyszło jak wyszło, ale mniejsza, masz to, o kurwa, klamka, na Khorinis nie używacie pistoletów, mamy pałki, zazwyczaj wystarcza. Tu jakbym miał tylko pałkę, to skończyłbym co najwyżej z nią w dupie. U nas każdy szanujący się gangster ma co najmniej P, M, K, a my mamy moc rangerów. Ja jestem kebabowym rangerem. Zaraz, zaraz, czym? A, zresztą nieważne, jest was więcej, a ty, już byś nasze sekrety chciał poznać. Dobra, nieważne, pamiętaj, że działamy incognito, postaraj się zachowywać jak oni. Za mną.
A białe ścierwa to was nauczy nie zadzierać z czarnymi. Szefie, nasze receptory mocy zlokalizowały nowego rangera na Archolos. Wczoraj zabił małego Dyma, a więc nowy przeciwnik i do tego rasista zabijający czarnych. Musimy przejąć jego moc i przekazać czarnym braciom. Wkrótce Ballasi przejmą władzę nad całą wyspą.
Wiktor, czekaj chwilę, ech, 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 lata już nie te, zresztą i tak musimy iść naokoło, ech, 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 co, dlaczego, co się stało?
Mamy przed sobą idealny przykład antydemokracji. Skurwysyny chciały uwolnienia cen w skupach, żeby były prywatne, a nie państwowe, ale prywaciarze jak zwykle zaczęli ich jebać na hajs i teraz strajkują. Wieśniaki jebane wyciągnęły swoje ursusy i inne złomy na ulicę i zamiast wkurwiać rządzących tylko zatruwają życie normalnym ludziom. Rządzący mają to w dupie, a my musimy się z dziadami użerać. Za komunę to zaraz byśmy ich rozgonili, ale teraz humanitaryzm nie pozwala. Kurwancka mać, więc blokują drogę, musimy iść naokoło.
Ziomek, masz jeszcze ten towar co ostatnio? Ostatniego bata mam, zostaw mi pojarę. Czego tu szukacie, białe diabły?
Spokojnie przyjacielu, szukamy jakiegoś handlarza bronią, potrzebujemy jakiejś pukawki.
Prędzej dam się wyruchać policji niż pomogę załatwić kopyto białym diabłom. Spierdalać mi stąd.
Spokojnie czarnuchu, nie szukamy kłopotów.
Coś ty powiedział?
Ty debilu.
A wypierdalać mi stąd. Szefie, białe diabły znów węszą w dzielnicy. Chcieli kupić klamki, zabiliście ich, no ten tego. Nie, czy ja nie wyraźnie powiedziałem, że każdy biały diabeł ma być martwy? To jest walka z rasizmem, przyjacielu. Walczymy o lepsze jutro dla nas wszystkich. Dlatego macie zabijać każdego białego diabła, jaki zapuści się do naszej dzielnicy. Ale pan Falafel jest też. Pan Falafel jest Arabem i kręci najlepsze falafele na wyspie. Na dodatek jest moim partnerem biznesowym. To wystarczy, żeby go nie zabijać. Zaprowadźcie mnie do tych dwóch białych diabłów, osobiście się nimi zajmę.
Motyla noga, falafel, wiem, że masz pod ladą towar na boku, potrzebuję go jak nigdy, dawaj. Panie milicjancie kochany, falafel tu kebaby tylko ma, dobre kebaby, no i namówił. Poproszę mega super hiper duper rollo z wołowinką i ostrym sosiłem. Wiktor, musisz teraz żreć, a ty falafel nie leć ze mną w chuja, dawaj ten towar. O dziękuję mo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 m. Falafel, zajebisty ten kebab, taki polski, zupełnie jak u Ahmeda z Kornis. Ty znac mój kuzyn Ahmed. No a czy dzik sra w lesie? Mamy tam kartę stałego klienta. Ahmed to mój ziomek od kebabu, zawsze o 12:12 jem u niego. W takim razie dla przyjaciół Ahmeda specjalna sowiecka promocja. Do każdego kebaba dodajemy komunistyczną niespodziewankę.
Bierzcie i jedzcie, to kebab mój, taki rosyjski Happy Meal. Czy ja już mówiłem, że kocham komunizm? No i to rozumiem, to prawie jak za komuny. Wiktor, bierz jednego, sami nie damy rady aresztować Gandalfa, trzeba się przebić po posiłki. A propos posiłków, zawsze po jedzeniu muszę na dwójkę. Naprawdę będziesz teraz srał? Ech, no dobrze, tylko szybko. Jasne, zaraz wracam. A Gandalf wasz szuka stoi przed lokalem ze swoim gangiem. Gandalf, przyszła na ciebie pora. W końcu cię dorwę. Uciekajmy stąd, nie mamy szans. Wieśniaki blokują drogi. Muszę wytrzymać, przynajmniej dopóki Wiktor się nie wyzra. Tylko tak mamy szansę.
Gdzie ten drugi?
Czarny Gandalf, jesteś aresztowany za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, handel bronią i okradanie białych. Na dodatek przejawy rasizmu wobec białych.
Myślisz, że dasz radę aresztować nas wszystkich? Nawet jeśli to nie masz szans z najczarniejszym z czarnych rangerów. Wy białe diabły jesteście najbardziej rasistowskimi istotami na tej planecie. Nie będziecie mnie uczyć o rasizmie.
Halo, skończył się papier do faksu, mógłby może któryś skoczyć? Cholerny ostry sos.
Słyszeliście, chłopaki? Facet chce poznać pełnię mocy najczarniejszego z czarnych rangerów. Z chęcią mu ją zaprezentuję. Przygotujcie się.
O kurwa, szybciej Wiktor. Dobra Sylwek, napierdalaj do nich. Mamy kod brązowy, ja zaniosę temu debilowi papier toaletowy.
Teraz gin. A mówiłem, że pusia się przyda. Kazaliście mi zostawić. Ha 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 ha. Moja pusia kochana.
No już Sylwek, nie spuszczaj się tak do tego twojego karabinu. Dzięki za papier chłopaki. A wy coście za jedni? Ja jestem Kuba, a to Sylwek. Jesteśmy kolegami Wiktora i tak jak on strażnikami wiejskimi z Khorinis.
To piękne pojednanie białych diabłów, ale czy o czymś nie zapomnieliście?
Jeszcze raz dzięki za pomoc chłopaki, ale obiecałem wyczesanemu Czesławowi, że pomogę mu tego zjeba złapać i idę mu wpierdolić.
A więc to ty jesteś tym rangerem, że też musisz być biały. Miałem przejąć twoją moc, żeby służyła czarnym, ale skoro jesteś biały, to nie mam wyboru, zniszczę ją.
A co ma do tego bieli czerń, sam masz białe plamy na kombinezonie.
Wy białe diabły nigdy nie pojmiecie potęgi czerni. Ale mniejsza, zawalczymy gdzieś, gdzie tylko jeden ma szansę.
Wiktor, gdzie jesteś? Co się stało? Musimy mu pomóc. Teraz to już za dużo nie zrobimy. Są w wymiarze rangerów. Dobra, Sylwek, to może skończymy mecz w FIFA? Ale jak to? To wasz przyjaciel. Musimy mu pomóc. I skąd w ogóle wyciągnęliście tego Ursusa?
Ja to bym proponował po secie i jestem w stanie zaakceptować wyzwanie w FIFA. A Ursusa zajebaliśmy po drodze jakimś wieśniakom, nie chcieli nas przepuścić. Gadali coś o jakichś cenach w skupach, to Kuba żydowskim sposobem podprowadził kluczyki, a że ja wypity byłem, to prowadził.
A mówiłem wieśniakom, niech sprzedadzą pole i kupią po kamienicy, zaraz będą mieli pieniądze. Tam wasz kolega walczy, a wy o pierdołach gadacie.
Wiktor se poradzi, nie ma chuja na Mariole. Przez telefon mówił, że ma jakiegoś cieniasa skasować, ale utknął w kiblu, bo mu papieru do dupy brakło, to przyjechaliśmy. Kot brązowy tak zwany. Kubuś, pal plejkę, idziemy grać.
Co jest? Co to za miejsce?
To wymiar czarnego rangera. Tutaj dostałem moją moc. Ale teraz nie czas na dyskusję. Zlikwiduję tę białą moc. Nienawidzę jej niczym białego sosu czosnkowego w falafelu.
Przecież sos czosnkowy też może być czarny, wystarczy użyć sfermentowanego czosnku. Czerń i biel może żyć w harmonii, nie musimy się zabijać.
A już nawet sos czosnkowy przerobiliście na czarny. To takie rasistowskie. Gin biały diable.
Hehehe, tak mnie nie pokonasz, moc kebabu jest tu ze mną.
Jedyny prawdziwy kebab to falafel. Z sosem barbecue.
A kebab bez mięsa i to jeszcze z sosem do burgerów. No to teraz masz wpierdol. Jedyny prawilny kebab to mięsko wołowe i sos ostry od Ahmeda i falafela. Skuje ci ryj czarna pało.
O tym mówię, biały diable, zrobisz wszystko, żeby pokazać wyższość białych nad czarnymi. A teraz poznasz moją prawdziwą moc. Ultimate atak najczarniejszego z czarnych rangerów. Przygotuj się na śmierć.
Cholernie ostry sos.
Widzisz, a mówiłem, żeby nie zadzierać z mocą kebabu i kebabowego rangera. Teraz przekonajmy się, kim tak naprawdę jesteś. A jakiś randomowy biały typ aktywista. Wiktor, Wiktor, Wiktor. No mówiłem, Sylwek, że go nie dobudzimy. Wiktor, wstawaj, zesrałeś się. Co się stało? Jak to co? Domówka u mnie była. Za dużo się nachlałeś i te kebaby z wczoraj nie za świeże były. Tak pierdziałeś przez sen, że Sylwek nawet tak nie chrapie.
A mówiłem, żeby normalnie z Zahira kebabu wziąć, to się uparłeś, żeby jakiegoś nowego Ahmeda próbować i się skończyło jak skończyło. Dobrze, że się nie pożygałeś, bo by grosza się trochę zmarnowało. A teraz wciągaj spodnie na tyłek, bo nas sztywniak z roboty wypierdoli.
Ale chłopaki, miałem sen, śniło mi się, że Andre dał nam urlop na Archolos. Opowiem wam po drodze, kurde, gdzie mi spodnie wcięło. Ta urlop, jedyne co on nam teraz może dać to wypowiedzenie. Chodźcie już, Kain pewnie czeka, trzeba się tą sprawą z farmy Akila zająć. Kebab. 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 Kebab.